Testujemy kolejny skuter.
Wyścig mojego życia. Pierwszy raz.
Witam w codziennych wiadomościach motocyklowych, Twoim przewodniku po świecie motocyklowych nowości. Przed sobą mamy kolejne wydanie wiadomości motocyklowych, które pojawiło się już od dziś w sprzedaży. Tylko u nas przeczytacie test ze światowej premiery nowego motocykla Suzuki GSX-R750 na rok 2008. Zapraszamy także do zapoznania się z drugą z wielkich nowości, Kawasaki ZX-10R, które odpowiadamy na pytanie, czy motocykl ten odnajdzie się pośród tegorocznych tysiąców. Jednak tematem numeru jest bez wątpienia test nowych Bridgestone BD016, który odbył się na torze w Jerez. Na internetowej stronie gazety www.wmc.media.pl znajdziecie także wywiad z Jeremym McWilliamsem, który pomagał testować tamte opony. W dziale motocykl używany znajdziecie opis klasycznego motocykla, jakim jest Suzuki GS500e. Skuterem zaś tego wydania jest model premium w klasie tanich skuterów Zipp Zico Rooster. Ponadto zapraszamy do lektury stałych działów gazety Motokobiety, Stunt oraz Motoszkoła. Już od tego wydania wiadomości motocyklowe możecie też kupić w 480 punktach sprzedaży więcej, dzięki podpisanej właśnie umowie z siecią HDS, właścicielem salonów prasowych InMedio, Relay, Discover, Virgin, Akapit i One Minute. Zapraszamy na naszą stronę internetową www.wmc.media.pl, gdzie znaleźć możecie pełną listę nowych punktów sprzedaży i wybrać najbliższy z nich. Zapraszamy do lektury, a kolejny numer ukaże się już 11 kwietnia. W tym roku zawodnicy Fiat Yamaha Cup mają o co walczyć. Organizatorzy firmy Fiat Auto Poland i Yamaha Motor Polska przygotowały fantastyczne nagrody. Zwycięzca w klasie R1 odjedzie z Poznania samochodem Fiat 500, zaś najlepszy zawodnik klasy R6 nowiutką maszyną Yamaha YZF R6. Uczestnicy nowo utworzonej klasy R125 będą walczyć o motorower TZR 50RR. Na zwycięzców pozostałych miejsc na podium czekają kłady, skutery i akcesoria Yamaha. W czasie treningu do Nocy Rekordów nieznający strachu Australijczyk Robbie Maddison wykonał motocyklem skok o długości 105,5 metra, to ponad 7 metrów więcej niż jego poprzedni skok oddany w Nowy Rok. Opuszczając rampę startową, Robbie miał na liczniku ponad 161 km na godzinę. W ten weekend w Australii Robbie Maddison, Seth Enslow i Ryan Capes wezmą udział w pokazach skoków motocyklowych. Już w najbliższy weekend odbędzie się druga runda tegorocznych wyścigów MotoGP. Tym razem zawodnicy zawitają na tor w Jerez. Kto zwycięży na krętym, niezwykle technicznym hiszpańskim torze? Jak potoczy się dalsza walka między Ducati a resztą marek? Między Michelin a Bridgestone? Między Stonerem a Rossim? O tym dowiecie się już w niedzielę o godzinie 13, a także z kolejnego odcinka codziennych wiadomości motocyklowych. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. Życzymy miłego weekendu, a od poniedziałku zapraszamy na kolejne porcje codziennych wiadomości motocyklowych.